Sposobach użycia olejku miętowego. Przepraszam za odrobinę spóźnienia, ale jakoś nie mogłam sobie poradzić z tą transmisją na Facebooku, a chciałam, żeby jednocześnie poszło i na Facebooku, i na Instagramie. 10 typowych możliwości użycia olejku z mięty pieprzowej. Ja tutaj chciałam powiedzieć, że koncentruję się na olejku doTERRA. I ten olejek to jest taki olejek, który można użyć na trzy różne sposoby. Jest to niesamowicie, jest to po prostu naturalny olejek, który ma niesamowite działanie, ale musi to być olejek właśnie naturalny, nie może to być jakiś syntetyk, więc jeżeli ktoś mnie ogląda tutaj albo będzie oglądał i używa zwykłych olejków jakichś innych, miętowych, które tak się nazywają, ale niekoniecznie są czyste i naturalne, no to musicie zwrócić uwagę, że na te trzy sposoby, o których ja teraz powiem, no niekoniecznie da się tego olejku użyć. Natomiast ten olejek, tak, używamy go na trzy różne sposoby. Możemy go użyć na skórę, czyli możemy go zastosować zewnętrznie. Możemy go oczywiście wdychać. To jest taki najbardziej, właściwie od tego powinnam zacząć, to jest, no, oczywiście to jest najbardziej taki intuicyjny sposób, w jaki używamy olejki eteryczne. I możemy oczywiście, możemy również stosować wewnętrznie, dlatego że olejki doTERRA są czyste, przebadane, przechodzą masę testów i są również bezpieczne do stosowania wewnętrznego. I na te trzy sposoby mogą bardzo korzystnie wpływać na nasz organizm, mogą nas wspomagać zdrowotnie, dodawać energii, wpływać w ogóle na nasze emocje, także olejki to są takie cudowne substancje, które naprawdę na wiele różnych sposobów mogą nam pomóc. No i wracając do meritum, czyli mówiąc o mięcie pieprzowej. Pierwsze zasadnicze znaczenie, pierwsze zadanie mięty pieprzowej to jest chłodzenie. Mięta chłodzi, więc ona się fantastycznie przyda w czasie upałów. No te czasy już minęły, bo teraz robi się nieco chłodniej. Niemniej jednak właściwie mięta towarzyszy mi cały czas, nie tylko kiedy są upały, ale również kiedy jest chłodno na dworze, dlatego że mięta ma wiele różnych innych też zastosowań, a to, że chłodzi, również nam się przydaje wtedy, kiedy potrzebujemy schłodzenia z jakiegokolwiek powodu, na przykład gdy mamy również temperaturę. To też do tego celu możemy użyć mięty pieprzowej i najlepiej zastosować ją nawet bez rozcieńczenia, kropelkę po prostu na kark. Natomiast jeżeli stosujemy na przykład u dziecka na zbicie temperatury, to możemy zastosować na spody stóp, tylko należy wtedy rozcieńczyć olejek z mięty pieprzowej. To już stosownie do wieku, im dziecko mniejsze, tym bardziej rozcieńczamy. I stosujemy takie dosyć spore rozcieńczenie, 0,5% olejku na 10 ml oleju bazowego, czyli na przykład frakcjonowanego olejku kokosowego. Jeżeli Jeżeli stosujecie olej kokosowy, po to właśnie, żeby rozcieńczyć olejek eteryczny, to nie znaczy, że olejek eteryczny będzie działał słabiej, on po prostu będzie się wolniej wchłaniał i będzie również, jeżeli chcemy uniknąć podrażnienia, czyli jeżeli mamy wrażliwą, bardzo wrażliwą skórę, no to wtedy należy olejek właśnie rozcieńczyć, dlatego że żeby uniknąć takiego jakiegoś podrażnienia. Druga rzecz, czyli pierwsze działanie to jest takie działanie chłodzące. Druga sprawa to olejek eteryczny z mięty dodaje nam energii i to jest właśnie, ja dzisiaj wspomniałam w mojej relacji i również w rolce, którą zrobiłam, że olejek z mięty pieprzowej towarzyszy mi cały dzień i to jest prawda. Czyli jeżeli ja rano wstaję, no to, znaczy jeżeli wstaję, no wstaję rano, tak? Nie da się uniknąć tego, że wstaję. Więc wstając rano, ja pierwszą rzecz, jaką robię, to po prostu upuszczam kroplę mięty pieprzowej na dłonie i wdycham. I to działa na mnie tak jak taka dodatkowa filiżanka kawy. Ja z kawy nie rezygnuję, dlatego że kawę bardzo lubię, natomiast można sobie, jeżeli tak lubicie, zrobić sobie kawę miętową, dodać sobie odrobinę mięty do kawy. Także mięta dodaje energii. To się przyda również podczas pracy, przyda się również podczas nauki, a także podczas na przykład, jeżeli prowadzi się samochód. Jeżeli chcecie utrzymać stan koncentracji i takiego wyostrzenia zmysłów, no to wtedy użyjcie mięty pieprzowej. Możecie na przykład kropelkę mięty upuścić na wacik, położyć gdzieś w samochodzie. Można również po prostu tą miętą się nasmarować, czyli albo na kark. Ja bardzo lubię sobie wsmarować krople właśnie w skórę głowy, po prostu właśnie, bo to dodaje mi takiej właśnie energii i czuję to dotlenienie i też jest i to wyostrzenie właśnie zmysłów. A można także smarować, no w skronie to bym ostrożnie, dlatego że kiedyś posmarowałam właśnie sobie skronie i okazało się, że po prostu się łzy mi bardzo mocno leciały, więc tutaj z tym to ostrożnie. Także na kark, na skórę głowy, żeby sobie dodać energii. Można również dyfuzować, oczywiście w dyfuzorze. Można wdychać po prostu z buteleczki, można rozetrzeć kropelkę w dłoniach i wdychać. To jest drugi sposób. Trzeci sposób użycia olejku eterycznego, olej z mięty pieprzowej. Olejek z mięty pieprzowej naturalnie odstrasza owady. Więc jeżeli sobie chcecie zrobić taki naturalny spray do owadów, żeby gdzieś tam owady się w domu nie namnożyły, albo w lecie chcecie się w bezpieczny sposób i nietoksyczny chronić przed różnymi owadami, no to wtedy po prostu dodajemy do butelki z atomizerem kilkanaście kropli olejku z mięty pieprzowej i robimy sobie naturalny, nietoksyczny spray, który również mogą używać i dzieci. Także to jest trzeci sposób. Czwarta rzecz, dodajemy do potraw. I to jest bardzo fajne, bo możemy na przykład sobie zrobić, smoothie, do którego dodamy kropelkę mięty. Tylko uważajcie, bo jedna kropla to jest jednak już dosyć dużo, więc jeżeli robicie porcję tylko dla siebie, to być może pół kropli byłoby lepiej, albo po prostu zrobić dla całej rodziny na przykład sok albo smoothie i dodać jedną kropelkę i to będzie w porządku. Możecie sobie również takiego olejku z mięty pieprzowej dodawać na przykład do czekoladowego brownie. I tu przez chwilę była ze mną Ela Karolczak. Ela, jesteś. <laughs> Więc Ela robi fantastyczne brownie i dodaje właśnie olejek z mięty pieprzowej. To brownie Eli jest z fasoli, także no, fajna sprawa i do tego właśnie mięta fantastycznie smakuje. I także można po prostu eksperymentować z miętą pieprzową, dodawać go do różnych potraw, można robić czekoladki miętowe. Ja robiłam właśnie, dodawałam do czekolady po prostu kropelkę mięty i wyszła mi czekolada miętowa. Także to jest czwarty sposób, dodajemy do potraw. Piąte użycie olejku eterycznego z mięty pieprzowej na odświeżenie oddechu. I można najprostszym sposobem będzie po prostu kropelka, przetykamy palec do buteleczki i kładziemy sobie kroplę mięty pieprzowej na język. Możemy sobie również zrobić odświeżający taki płyn do płukania ust, czyli wtedy na przykład do butelki, w butelce łączymy kilka kropli mięty, na przykład z cytryną, z olejkiem z cytryny i robimy sobie, dodajemy do tego oczywiście wodę, na przykład destylowaną i robimy sobie taki naturalny płyn do odświeżania oddechu. To jest, a można po prostu zwyczajnie po prostu krople położyć na naszą pastę do zębów, na szczoteczkę, a nawet czasami jak po prostu zapomnicie pastę do zębów, bo jesteście gdzieś daleko, to użyć po prostu jednej kropli mięty i też będzie ok. Znaczy, no to wiadomo, że to nie jest na długoterminowe stosowanie, ale tak jednorazowo w sytuacji awaryjnej też jest w porządku. Tym bardziej, że jak już będziecie mieć olejki, to podejrzewam, że mięta to będzie taki olejek, który zawsze będziecie mieć pod ręką. Ja przynajmniej mam kilka buteleczek mięty pieprzowej, jedną w torebce, jedną przy komputerze, gdzie pracuję, jedną w łazience, drugą w kuchni, także po prostu mięta jest takim olejkiem, który mi ciągle towarzyszy. To był piąty sposób, tak? <laughs> Szósty sposób, dodajemy miętę po prostu kropelkę do wody bądź do herbaty letniej, jeżeli chcemy sobie poradzić z jakąś dolegliwością układu pokarmowego. Możemy również wtedy zastosować miętę zewnętrznie, dodając do frakcjonowanego olejku kokosowego i po prostu smarowując wybrane miejsca tam, gdzie jest dolegliwość. Jeżeli nas po prostu mdli, to wsmarowujemy tutaj w okolicy szyi, tam nie wiem, w tych miejscach, gdzie po prostu czujecie, że jest ten problem, tam stosujemy olejek z mięty pieprzowej albo po prostu, tak jak powiedziałam, dodajemy do wody i wypijamy i to już będzie takie jakby zastosowanie lecznicze. Także to jest szósty sposób. Siódmy sposób. Oczywiście mięta pieprzowa to jest taki olejek, który nam ułatwia oddychanie. Więc stosujemy w przypadku jakichś nieżytów durnych, nie durnych, tylko górnych dróg oddechowych. Takim najprostszym sposobem jest po prostu roztarcie kropelki i wdychanie. Możemy sobie zrobić taki sztyft do nosa. Dodajemy po prostu kropelki do takiego, jest taki plastikowy aplikator, w środku jest taki wołeczek, dodajemy kropelkę na to i robimy sobie po prostu taki sztyfcik do nosa. Możemy sobie po prostu tą kropelkę mięty z olejem bazowym wsmarować właśnie w klatkę piersiową, bądź tutaj w okolicy właśnie z tyłu na plecy. Też po to właśnie, żeby sobie pomóc z tym oddychaniem. Także łatwe oddychanie, a można po prostu najzwyczajniej w świecie wziąć tą kropelkę mięty, można ją rozcieńczyć troszkę frakcjonowanym olejkiem kokosowym, żeby to jednak nie podrażniało i po prostu sobie posmarować pod nosem. I to też wtedy będzie nam ułatwiało oddychanie. Ja tak bardzo często stosuję. To był sposób siódmy. No i oczywiście dyfuzowanie. Dyfuzowanie, czyli dodajemy do właśnie dyfuzora miętę pieprzową w przypadku jakichś dolegliwości właśnie górnych dróg oddechowych po to, żeby sobie ułatwić oddychanie. Ósmy sposób. Dodajemy do szamponu po to, żeby pomóc naszym włosom, żeby pięknie rosły. Dlatego, że olejek eteryczny z mięty pieprzowej ma takie działanie, on w lekki sposób, tak jak zastosujemy go na skórę, to on ma takie działanie, no nie powiedziałabym, że podrażniające, ale on w pewien sposób tak szczypie, tak? I powoduje, że te nasze mieszki włosowe się po prostu aktywizują do pracy. Więc warto zastosować właśnie do szamponu i wsmarować skórę głowy, chwilkę poczekać, dopiero wtedy spłukać. Można również stosować po prostu przed umyciem włosów, na przykład 5-10 minut przed, wsmarowujemy właśnie skórę głowy i czekamy, dopiero wtedy myjemy włosy, albo do odżywki do włosów, po prostu można połączyć z lawendą. To jest też sposób, ja tak stosowałam, zrobić sobie naturalną taką odżywkę do włosów, właśnie połączyć sobie lawendę, miętę, nawet i cytrynę. Te podstawowe zupełnie olejki, jeżeli nie macie jakichś innych, można od tych zacząć, potem oczywiście można dodać i rozmaryn, i tymianek i najróżniejsze inne, ale te podstawowe trzy to już jest fantastycznie. Czyli dodajemy po prostu do frakcjonowanego olejku kokosowego i wsmarowujemy w skórę głowy właśnie na porost włosów, na piękne, piękne, błyszczące włosy.
Czyli to był ósmy sposób. I jeszcze jedna ważna rzecz. Słuchajcie, mięta pieprzowa, ona nie tylko energetyzuje, ona w pewien sposób będzie nas też koiła, czyli uspokajała. Więc to jest takie dziwne, dziwne działanie właśnie mięty pieprzowej. Oprócz tego, że ona może na nas działać właśnie pobudzająco, to jednocześnie ona też nas uspokaja, bo ja na przykład bardzo lubię zastosować miętę pieprzową tutaj w okolice te mięśnie, które mnie po prostu bolą, bo ja pracuję przy komputerze, więc ja po prostu biorę znowu kropelkę mięty, frakcjonowany olej kokosowy, albo zrobię sobie po prostu roleczkę, którą roluję sobie właśnie tutaj. Roleczka, o tym mówię, to jest taki rolonik po prostu, do którego dodajemy frakcjonowany olej kokosowy i kilkanaście kropli olejku eterycznego i po prostu stosujemy właśnie w tych bolących miejscach. Ja bardzo właśnie tak lubię sobie zastosować i mi to przynosi ulgę. Czyli jest to też takie działanie kojące. To był ósmy sposób. Tak? Ósmy, dziewiąty, już sama nie wiem. Kolejny sposób, dziewiąty, to jest po prostu dodawanie do butelki z atomizerem i stosowanie jako odświeżenie powietrza w domu, tak? Czyli spryskujemy po prostu pomieszczenia i jest bardzo przyjemnie. Można połączyć oczywiście z cytryną, można połączyć z lawendą albo z jakimiś innymi ulubionymi olejkami. I dziesiąty sposób, chyba się pomyliłam w tych rachunkach, ale dobra, niech już będzie. Dziesiąty, niech będzie dziesiąty. Na ból głowy. Ja stosuję miętę pieprzową, jak mam po prostu napięcie, czuję napięcie w skroniach, tutaj w głowie. Ja stosuję po prostu kropelkę, rozsmarowuję, a czasem nawet dwie, po to, żeby tak właśnie mocno poczuć ulgę. Pamiętam taką sytuację, że jakiś czas temu, kilka tygodni temu miałam potworną migrenę. I wtedy po prostu w zasadzie to ja się tą miętą naprawdę tak porządnie wysmarowałam i już mi tam nie obchodziło, czy mnie podrażni skórę, czy nie podrażni. Zależało mi na tym, żeby po prostu mi to przeszło. I rzeczywiście mi pomogło. Także mięta pieprzowa właśnie na taki. Mięta jest fantastyczna, piękna, cudowna. Ja po prostu nie wyobrażam sobie życia bez mięty. Także jeżeli nie macie jeszcze olejku z mięty pieprzowej, to gorąco zachęcam. Jeżeli nie obserwujecie jeszcze mojego profilu, to zaobserwujcie po proste sposoby na olejki eteryczne. Jeżeli nie mieliście okazji jeszcze wypróbować olejków eterycznych, to zapraszam do wypróbowania. Ja mogę się z Wami podzielić mini buteleczką olejku eterycznego dobranego do Waszych potrzeb. Jeżeli jest to akurat mięta pieprzowa, to może to być mięta pieprzowa. Po prostu wyślę Wam albo przekażę osobiście, jeżeli to jest gdzieś w okolicy. Także taką próbeczkę, znaczy nawet nie próbeczkę, bo to no po prostu mini buteleczkę, to jest 12 kropelek terapeutycznych olejku eterycznego mogę przekazać. I oczywiście zapraszam do udziału, zapraszam do obserwowania mojego profilu, będą kolejne live'y o kolejnych olejkach eterycznych.
Nie wiem dokładnie w jakie dni, jeszcze tego nie zaplanowałam. Myślę, że wtedy, kiedy po prostu będę czuła odpowiednią energię, to akurat to zrobię. Także dzisiaj zakończę na temat mięty, a w kolejne dni kolejne olejki z tej podstawowej apteczki chciałabym omówić. Jeżeli chcecie wypróbować olejki, to dawajcie znać, piszcie do mnie wiadomości, bądź też wypełnijcie formularz, one się znajdują wszystkie w moim bio, jeżeli oczywiście oglądacie na Instagramie. A jeżeli jesteście zainteresowani współpracą, to też zapraszam, dlatego że jest to piękny biznes, jest to biznes cudowny.